Dzień dobry, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj taki szybciutki przekaz. Pomyślałam, że poprosimy o pomoc aniołów, o taką anielską odpowiedź, podpowiedź. Wielu z Was się zajmuje różnymi przedsięwzięciami. Czy to może być związane coś z pracą zawodową, to może być praca nad jakąś relacją i na przykład długo nie widzicie efektów. No i zastanawiacie się siłą rzeczy, ponieważ nachodzą Was różne wątpliwości. Zastanawiacie się, czy dalsza praca, czy dalsza działalność w tym kierunku ma w ogóle sens, czy to przyniesie jakieś spodziewane rezultaty. I dzisiaj postanowiłam, że właśnie takie pytanie zadamy kartom. Będą to karty anielskie. Pytanie dokładnie sformułujemy w ten sposób, czy i ewentualnie kiedy przyjdą rezultaty obecnej mojej pracy. Więc każdy z Was tutaj będzie mógł sobie oczywiście podstawić swoją indywidualną sytuację, no i tę sprawę, o którą właśnie pytacie, czyli to może być na przykład jakiś grunt zawodowy, to może być grunt związkowy, to może być rozwijanie pasji, to może być jeszcze coś zupełnie innego. Każdy tam rzeczywiście może sobie coś pasującego podstawić. Taka sytuacja, która właśnie no jest dla Was zastanawiająca, zagadkowa. Zastanawiacie się być może, czy dalej to robić, czy na przykład tego nie porzucić na tym etapie. Więc tutaj zobaczymy, co aniołowie nam podpowiedzą w tej kwestii. I moi drodzy, nie będziemy dzisiaj wybierać żadnych przedmiotów. Będzie po prostu 5 opcji, od 1 do 5 i wybierzecie sobie, możecie tutaj popatrzeć na karty, ponieważ karty są już rozlosowane, że tak powiem. I możecie sobie po prostu wybrać tę kubkę, która Was jakoś najbardziej przyciąga, przykuwa Wasz wzrok, Waszą uwagę, która do Was po prostu pierwsza przemówiła. To jest numer 1, to jest numer 2, to jest numer 3, numer 4 i numer 5, ta ostatnia. I przejdziemy sobie od razu do odpowiedzi. Mam nadzieję, że zadaliście już swoje pytanie i że wybraliście, dlatego że tutaj naprawdę nie ma co się zastanawiać nad tym dłużej, tylko po prostu trzeba dokonać wyboru intuicyjnego, a ten wybór tak naprawdę rozgrywa się w ciągu sekund od momentu zobaczenia możliwości do wyboru. Także mam nadzieję, że opcje zostały wybrane przez Was. No i odpowiadamy sobie na pytanie, czy i ewentualnie kiedy, jeżeli karty będą chciały tutaj nam wskazać konkretny czas, możecie liczyć na rezultaty swoich przedsięwzięć. Opcja numer 1, kochani. Zobaczymy, co tutaj dla tych osób, które wybrały opcję właśnie tą pierwszą. Kochani, nie ma powodu do zmartwień, czyli nie musicie się tak bardzo martwić tą sytuacją, że na przykład nie widzicie efektów, rezultatów. Nie musicie jakby sami sobie w tym momencie podcinać skrzydeł. I karta, jeśli uwierzysz. Czyli to wszystko jest tutaj na najlepszej drodze. To się dzieje, to się nieustannie jakby stwarza. Ja podejrzewam, że te wasze obecne wahania mogą być właśnie spowodowane tym, że wy nie widzicie jakby odbicia tych waszych działań w świecie materialnym jeszcze do końca. Możecie tutaj widzieć właśnie jakieś na przykład zaczątki czegoś i to już bardzo, bardzo długo trwa, ale tak naprawdę może to być jakaś wielka sprawa, która rozgrywa się na razie w świecie energii, bo jesteście na początku tej swojej drogi kreowania i to po prostu potrzebuje trochę czasu na zrealizowanie się, ale musicie w to wierzyć, a wiara polega również na tym, że nie martwicie się tą całą sytuacją, bo właśnie wierzycie w to, że to wszystko rozwiąże się idealnie dla Was, czyli te rezultaty, moi drodzy, na pewno przyjdą, po prostu nie ustawajcie, róbcie dalej swoje. Opcja numer 2. Tutaj mamy takie karty. Klarowna komunikacja, to pierwsza karta, i karta bądź asertywny. Czyli, moi drodzy, jak ja to widzę, myślę, że na chwilę obecną w waszych działaniach, w tym, żeby swoje sprawy doprowadzić do końca, mogą wam przeszkadzać po prostu sprawy innych ludzi. Możecie gdzieś po prostu być za bardzo zaangażowani w sprawy innych i przez to macie mało czasu na realizowanie siebie, na realizowanie tych swoich zadań, swojej pracy. Więc, moi drodzy, przede wszystkim klarowna komunikacja, czyli warto by było od czasu do czasu powiedzieć innym, że po prostu tego czy tamtego nie zrobicie, nie chcecie zrobić, nie macie na to czasu. Właśnie na tym polega bycie asertywnym. Wy nie musicie się na wszystko zgadzać, czego oczekują od was inni. I tutaj chodzi o to, abyście nie robili niczego kosztem siebie, tak jakby, czyli jeżeli wasze sprawy na ten moment są ważniejsze, coś macie do zrobienia właśnie w związku z tą sprawą, o którą pytacie, to pamiętajcie, że macie prawo odmówić. Możecie po prostu się nie zgodzić na zrealizowanie na przykład czyjejś pracy. Może to być tak, że macie dużo swojej pracy zawodowej, ale jeszcze gdzieś jakaś koleżanka czy kolega rzuca na was swoje obowiązki i wy czujecie się zobligowani, żeby też im w jakiś sposób pomagać. Więc moi drodzy, oczywiście można pomagać, ale nie kosztem siebie. I tutaj właśnie wasze efekty przyjdą wtedy, kiedy będziecie w stanie być asertywnymi, czyli kiedy będziecie mogli się skupić na swoich obowiązkach i odmawiać wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Opcja numer 3. Co tutaj dla osób, które wybrały opcję numer 3? Mamy kartę przede wszystkim jesteś gotów, czyli wy już jesteście gotowi na pobieranie, że tak powiem, profitów tych waszych działań, które wdrożyliście, na odcinanie kuponów tak zwanych. Tutaj jedyną kwestią, którą należałoby zrobić, to jest przebaczenie. Przebaczenie nie tylko innym ludziom, którzy być może wydaje wam się, że was skrzywdzili, ale także przebaczenie sobie, bo być może wy się troszeczkę blokujecie, nie potraficie przyjmować tego dobrobytu, który spływa do was, tych pozytywnych sytuacji. No nie wiem, o co tutaj pytacie, ale w każdej sytuacji tak naprawdę, jeżeli czegoś oczekujemy, to musimy też nauczyć się to przyjmować. I tu może być taka sytuacja, że w zasadzie wy już jesteście na to gotowi, moglibyście to przyjąć. Ta sytuacja też już jest na tyle wyklarowana, że te efekty powinny przyjść, ale wy się gdzieś blokujecie na ostateczne przyjęcie tego, czyli tutaj warto też sobie przebaczyć to, że kiedyś na przykład nie wykorzystaliśmy jakiejś okazji, że czegoś nie zrobiliśmy, że na przykład plujemy sobie w brodę, że czegoś nie zrealizowaliśmy szybciej, wcześniej, że nie byliśmy dość dobrzy, że mamy takie, a nie inne braki, że tak długo zwlekaliśmy. Różne tutaj mogą być rzeczy, które warto by było sobie odpuścić, wybaczyć, bo przebaczenie to jest, moi drodzy, też odpuszczenie. To jest nietrzymanie się na przykład kurczowo tego, że kiedyś gdzieś tam coś mi się nie udało i w związku z tym teraz się blokuję, bo tutaj już jesteście gotowi, moi drodzy. Czyli już możecie widzieć pierwsze rezultaty tego, że coś do Was będzie napływało większego, ale Wy sami się blokujecie, jeżeli chodzi o przyjęcie tego i dlatego tak jakbyście sobie sami wstrzymywali to, bo te rezultaty są już na wyciągnięcie ręki. Także po prostu musicie to jakby odpuścić, puścić i przyjąć to, co do Was napływa. U Was jest po prostu kwestia tylko i wyłącznie przyjęcia tego, bo to już puka do drzwi. Opcja czwarta, kochani. No tutaj piękna karta, piękne dwie karty. Przede wszystkim mamy kartę bądź pozytywny, czyli miej pozytywne nastawienie do swojego przedsięwzięcia. Tutaj nic ci się złego nie stanie, nic ci nie grozi, wszystko to zmierza we właściwym kierunku, tylko po prostu utrzymuj swoje myśli na pozytywnym poziomie. No i druga karta, która też świetnie koresponduje z tą pierwszą, zaufanie. No zaufaj w to, że tu już wszystko pracuje dla Twojego dobra, że wkrótce otrzymasz najwyższe laury, najwyższe odznaczenia, że wkrótce Twoja praca, Twój trud, ale też Twoje zaufanie zostaną nagrodzone, więc to jest taka jakby ostatnia prosta, moi drodzy. I tutaj właśnie nie wolno się poddać, nie wolno zwątpić, ponieważ jeżeli zwątpimy, no to tak naprawdę jakbyśmy znowu byli na początku ścieżki, na początku drogi. Potem trudno nam będzie na nowo odbudować swój optymizm, więc róbcie swoje po prostu i róbcie to z pełnym przekonaniem. No nie ma sensu w ogóle jakby robienie czegoś, jeżeli nie jesteśmy do tego przekonani. Nie ma sensu Na przykład żaden projekt, jeżeli my po prostu nie wierzymy w to, że nasz projekt odniesie sukces. Kluczową kwestią jest po prostu tutaj wiara w siebie, kochani, i do tego właśnie jesteście zachęcani. No i osoby, które wybrały opcję numer 5, jakie tutaj dla Was mamy karty? No, Wasze przedsięwzięcie się zrealizuje, rezultaty, na które oczekujecie, przyjdą i tutaj aniołowie Wam dają jasną odpowiedź. W niedalekiej przyszłości, a ta niedaleka przyszłość to, moi drodzy, w przeciągu kilku tygodni, czyli to już bardzo niedługo. Zobaczcie, jak pięknie Wam się też te karty zgrywają. W niedalekiej przyszłości, w przeciągu kilku tygodni. Ja bym tutaj, kochani, widziała tak 6-8 tygodni mniej więcej. No, może się wydawać, że dużo, może się wydawać, że mało, ale zastanówmy się nad tym tak głębiej. Jeżeli ktoś na przykład przez kilka dobrych lat albo nawet przez całe swoje życie szukał celu życiowego, szukał czegoś, co byłoby odpowiednie dla niego, to tak naprawdę te kilka tygodni to jest nic, moi drodzy, to minie bardzo, bardzo szybko, więc ja myślę, że tutaj jakby nie powinniście się nawet nad tym zastanawiać, kiedy to przyjdzie, tylko po prostu robić dalej swoje. Robić to, co robiliście do tej pory, pracować tak jak do tej pory i w ciągu tych kilku tygodni powinniście zauważyć właśnie namacalne efekty swojej pracy. Dziękuję Wam wszystkim, moi kochani, za wysłuchanie tego krótkiego przekazu. Mam nadzieję, że teraz już będziecie spokojniejsi, że troszeczkę Wam to wyjaśniło, że będziecie po prostu działać z nową energią, z pozytywnym myśleniem. Pamiętajcie też, że tutaj jakby nasze myślenie o danym przedsięwzięciu jest sprawą kluczową, no bo trudno cokolwiek osiągnąć, jeżeli po prostu nie wierzymy w to, że nam się to uda osiągnąć. Więc moi drodzy, do boju. Życzę Wam właśnie wiary, pełnego zaufania. Realizujcie siebie, realizujcie swoje cele i trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia i do usłyszenia.